Jesteśmy na pumptracku w Jeleniej Górze i znaleźliśmy jakąś kładkę. Idziemy w stronę ścieżki, ale nie wiemy, dokąd mamy iść.
Ciekawe, ile będziemy iść.
No, już kawałek dobry idziemy.
Tu na razie nie pokazuje się coś, co mogłoby być jakimś pumptrackiem z piasku podobno.
No, ale pójdziemy, zobaczymy. Z piętnaście minut już idziemy. I jakoś idziemy.
Się tutaj nikt tak nie chodzi, bo jakiegoś tłumu nie ma.
Kogo tu nie ma? Ludzi nie ma, jakieś to chyba opuszczone czy coś. Tylko żeby nas policja nie złapała.
Trochę utniemy filmik, żeby było krótko. Co, co to jest?
Jesteśmy po cięciu. Co to jest? My tu z, z pół godziny dobre szliśmy i ta jakiś pumptrak nam się...
Kurczę! Ej,
Na jakiś pumptrak przyszliśmy.
na razie widzę dwie górki.
Jakąś górę widać, ale najprawdopodobniej to pumptrak.
Na kole- w kolejnym filmie pokażę.